Witam wszystkich w środę 25 maja. To Daniel z Krakowa. Pobudka na dzień dzisiejszy zapisana jest w pierwszym liście świętego Pawła do Koryntian, rozdziale 15, wersetach 51 jak i 52. Oto tajemnicę wam objawiam. Nie wszyscy zaśniemy, ale wszyscy będziemy przemienieni w jednej chwili, w okamgnieniu na odgłos trąby ostatecznej. Bo trąba zabrzmi i umarli zbudzeni zostaną jako nieskażeni, a my zostaniemy przemienieni. Przeczytaj uważnie i z modlitwą cały trzeci rozdział Księgi Zachariasza i przeanalizuj kolejne etapy procesu przedstawionego właśnie w tym rozdziale. W jaki sposób wierni Boży, choć są grzesznikami, dostępują zbawienia? Czego ta wizja uczy nas o planie zbawienia? W Zachariaszu 3, 3-5, zanim nowe szaty zostaną włożone na Jozuego, zdjęte są z niego brudne łachmany. Oznacza to, że Pan zdjął z niego jego winę. Co to oznacza w życiu odkupionego człowieka? Czy Jozue stał się teraz bezgrzeszny, doskonały sercem, duszą i umysłem, tak iż nigdy więcej nie popadł w grzech? Czy taki stan miał osiągnąć Jozue, zanim nastąpiła zmiana jego szat? Jeśli tak, jaką mielibyśmy nadzieję na zbawienie? Oznacza to raczej, że wina i potępienie zostały zdjęte z niego. O Jozuem Ellen White napisała: Jego grzechy i grzechy jego ludu zostały przebaczone. Izrael został ubrany w nowe szaty, przypisaną sprawiedliwość Chrystusa. Zawój włożony na głowę Jozuego był zawojem kapłańskim, na którym umieszczony był napis Świętość dla Pana, oznaczający, iż pomimo wcześniejszych występków teraz został przysposobiony do służby przed Bogiem w jego świątyni. Co anioł Pana mówi do Jozuego w księdze Zachariasza, trzecim rozdziale, siódmym wersecie, po zmianie szat i dlaczego ta kolejność jest ważna? Tak mówi Pan zastępów. Jeżeli będziesz chodził moimi drogami, będziesz pilnował mojego porządku, będziesz zawiadywał moim domem oraz strzegł moich dziedzińców, dam ci dostęp do tych, którzy tu stoją. Dopiero gdy Jozue otrzymał specjalną szatę, skierowane zostało do niego wezwanie, by był posłuszny Panu i chodził jego drogami. Nie powinniśmy tego przeoczać. Sprawiedliwość Chrystusa została mu udzielona przez wiarę, przypisana niezależnie od chodzenia drogami Boga i zachowywania Jego przykazań. Przykazania te zostały mu wskazane później, bo gdyby zostały wskazane wcześniej, i tak byłoby to daremne. Bez okrycia szatami odświętnymi cały jego wysiłek zdałby się na nic, gdyż Jozue nadal pozostawałby w swoich łachmanach.